Siema, jestem Łukasz. Dziś w dzisiejszym odcinku witam Was na kanale Oberhausen, po prostu w drugim mieście mamy browarki, którego kupię Sterkrade, czy tam, no właśnie, nie wiem jeszcze, bo pierwszy raz tu jestem.
Sterkrade.
Mam piwko bezalkoholowe, które kupiłem niedawno i także patrzcie, nie mogę okiem otworzyć. Widzieliście taki patent, kurwa? Piwo otwierane okiem. Jak to w życiu bywa, w Niemczech możesz pić piwo za darmo wszędzie i gdzie chcesz, nie? Normalnie na Banowie, na przystanku, na ulicy, wszędzie gdzie chcesz, to wie nasz kamerzysta Gasto.
Dokładnie.
Możesz się przywitać z widzami, daj potrzymam ci kamerkę. Przywitaj się dziś z widzami.
Witam Was serdecznie. Mam nadzieję, że się polubimy.
Gasto też ma browara bezalkoholowego o promilu 22%.
To był żart.
Oczywiście piwo w Niemczech ma chujowy promil. To ile ma piwo w Niemczech? 2, 3, 2, 2,5, sikacze.
2,5 do 4,9 zależy jakie.
4,9 to już mocne. Po dwóch takich to Niemiec pada, nie? Ale malczyk dobry, co nie pijesz? No to pij. Widzowie na to czekają, żebyś się nabzdręgolił, bo ja bezalkoholowe, nie?
No ja też, tylko
Ostatnio litra tequili wywaliłem na odcinku, widziałeś, oglądałeś, bo oglądałeś mnie z Polski. Proszę Państwa, nawet w Polsce jestem sławny. Teraz będziemy sławni w Niemczech.
Krombacha Radler.
Krombacher Radler, no. Elegancko, czyli co? Pokażemy Wam dzisiaj dworzec, proszę Państwa. Tak wygląda brudny dworzec w Niemczech, pełen brudasów.
Podobno Niemcy szanują sobie wszystko. Czystość i w ogóle, proszę.
Proszę bardzo, czystość, graffiti. Proszę bardzo, graffiti na tym. Jedziemy. Tak wygląda dworzec autobusowy. A tak wygląda kolejowy, proszę bardzo. Miasto prowadzi śmieci. A mówią, że Polacy to brudasy. A tutaj co się dzieje, proszę bardzo. Zobacz, nawet paczka fajek, patrz, jakiś kondon tam leży, kondona, zobacz. A ktoś się jebał tutaj, kurwa. Obrzydliwa sprawa właśnie, Gasto, obrzydliwa sprawa, bo ktoś się walił na, kurwa, peronie. Ale patrz, te graffiti marne, nie? Zobacz. Kurwa, niby Niemcy, a patrzcie, jakie robią marne graffiti nasi Polacy.
Nasi Polacy to robią. To są prawdziwi bohaterowie.
To robią, nie? No. A wiem, bo kiedyś tańczyłem breakdance'a, tu kumpel kamerzysta też tańczył breakdance'a. Także można powiedzieć, jesteśmy takie, kurwa, alte b-boys, nie? Jak to po niemiecku, kurwa. Może kiedy zatańczymy na odcinku, zrobimy jakiś, kurwa, challenge.
Może być, kto wie.
O, widzisz, już mamy pomysł na następny odcinek. Ale
W ogóle, jeżeli macie jakieś propozycje, o czym byście chcieli coś pooglądać, albo jakieś ciekawe idee albo coś, to jesteśmy dla was, no chcemy coś zrobić pozytywnego, chcemy coś zrobić przede wszystkim dla was, to wy musicie być widzowie zadowoleni, nie my.
Porady właśnie.
Tu nie chodzi o pieniądze, tu nie chodzi o nic.
Dokładnie, my. Tu nie chodzi o pieniądze, bo sramy na pieniądze, tak jak Lord Kruszwil. Ja wiem o tym, że się zarabia na YouTubie, ale sram te pieniądze, które zarobię, dzielimy po paręnaście osób, nie bierzemy dla siebie. Będziemy, jeżeli zarobimy jakąś kasę na tym YouTube, damy na cele charytatywne, a nie tak jak będziemy się rozbijać tu furami jakimiś kurwa Mercedesami, bo wygrał walkę. O, Tomasz Olejnik, patrz, wiesz co to jest? Na ostatniej Fame MMA dostał kopa jednego, zesrał się i kurwa dostał 100 tysięcy i kupił sobie BMK. Rozumiesz? Rozumiesz?
No ale najlepsza porażka to jest chyba Najman.
No. Nie wiem, ale wiesz co, to teraz patrz, może mamy pierwsze wyzwanie, mamy coś takiego, może nie chodzisz w mojej kategorii wagowej, bo ja jestem u ciebie pewnie cięższy z 50 kilo, to byś dostał lapsa i leżał, ale jak chcesz się zmierzyć na Fame MMA, to zapraszam.
Człowiek legenda. Samozwańczy bokser.
Pokażę ci, też chcę dostać 100 tysięcy, że cię wypunktuję, kurwa. Gasto też by chciał dostać nawet 200 tysięcy, nie?
Ale za nic.
No, za nic, tylko będzie się stał, przyglądał, jak padasz na deski. Chociaż, wiesz, nie wiem, czy dociągniesz do mojej wagi, bo mi to pierdolę schudnąć. Ja tu, kurwa, wolę wpierdalać nasze polskie gołąbki i pierogi robione przez moją żonę, jak schudnąć, kurwa, do ciebie, bo mi się nie opłaca do takiego leszcza chudnąć, kurwa, żeby cię załatwić jednym strzałem, rozumiesz, nie? Czyli dobijaj do 110 kilo. Do 110 kilo musisz dobić, to powpierdalasz tam tę pizzę i będzie ok. A, taka ciekawostka, Gasto. Słyszałeś? Bo właśnie nasz Tomasz Olejnik wczoraj u Kruszwila na kanale wyruchał karła. Rozumiesz? Mówili, że to pedał, a ponoć sprowadzał panienki do Kruszwila na chatę, jak ten był na Teneryfie i ruchał się za pieniądze, bo mu się z Fame MMA kasa skończyła i nie ma na wachę do BMki, rozumiesz? Wypowiedz się na ten temat.
To niech zmieni na Corsę 1,1 litra i będzie ekonomiczny samochód.
No, widzisz, musisz ode mnie kupić Corsę, mam taką na sprzedaniu akurat angielską wersję, bo chodzisz na lewo, to będziesz miał po prawej stronie tym razem kierownicę, nie po lewej, żebyś się nawrócił może. Coś chciałeś dodać, czy nie?
Komentarza raczej nie, bo bardziej czekałbym na odpowiedź, bo nie ma się co przekomarzać.
No właśnie, czekamy na odpowiedź Olejnika. Wrzucimy ten filmik do Kruszwila na kanał i do ciebie na kanał, żebyś skomentował i kurwa zapytał się, czy kurwa się nie boisz, czy kurwa się boisz. Znaczy to ja się pytam, co ja gadam, że ty masz się pytać, ty masz kurwa spierdalać, a nie kurwa się pytać, nie?
Bez komentarza.
No, takie życie, rozumiesz, czyli mamy pierwsze wyzwanie na Fame MMA. Może jeszcze nie jesteśmy do końca Fame, ale kurwa wyzwanie potrafimy rzucić, nie? To znaczy ja potrafię. Także pijemy sobie piwko, zmiana tematu. Co byś chciał dodać?
Nie, nie chciałbym nikomu wrzucać, bo nie jestem takim osobnikiem. Chciałbym po prostu wyrazić siebie i chciałbym, żebyście wy, widzowie, mnie w jakiś sposób polubili, zrozumieli. Zachęcam naprawdę do pytań. Tu są Niemcy, no jest jak jest, mamy wolne. Jestem trochę po chorobie, ale dzisiaj spotkałem się z przyjacielem, właśnie z Łukaszem, co prowadzimy już teraz razem naszą stronkę i
No właśnie, prowadzimy razem nasz kanał na YouTubie i chcemy co zrobić? Miałeś dokończyć.
zaczynamy, no chcemy po prostu wprawić was, można nawet powiedzieć, w euforię, no. Rzucajcie programy, tematy i w ogóle, o których byście chcieli wiedzieć coś, czy widzieć coś i my spełniamy wasze prośby. My jesteśmy dla was.
No dokładnie, czyli komentujcie, dajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, bo wszystko, co byście chcieli zobaczyć w Niemczech, czy może nie w Niemczech, czy może gdziekolwiek.
Nie na odwrót.
Możemy nawet pojechać do Polski się wybrać, bo niedługo też będę jechał do Polski prawdopodobnie. Może z moim kamerzystą, albo kamerzysta sam będzie nagrywać, a ja pojadę do Polski, żeby była niespodzianka.
Tak, no.
<laughs> No.
Chcemy właśnie wam pokazać prawdziwe oblicze Niemiec, bo one jest przereklamowane przede wszystkim.
Tak jest, brudno, syf, smród, mogę wam teraz pokazać. Tak wygląda dworzec, jakieś graffiti beznadziejne, bo jakieś napisy. To nasi Polacy by lepiej odjebali.
Po prostu. Nie wiem w ogóle,
A kurde, przepraszam, bo miałem nie przeklinać na kanale, ty.
nie wiem z jakiego powodu w ogóle się tu znaleźliśmy, no ale jakoś tak z przeciwności losu i po prostu życie nas do tego skłoniło, że jesteśmy w tych Niemczech, ale to nie są te Niemcy, to nie są te stereotypy, o których myślą Polacy.
Bo jakoś tak jest, nie? No. No. Może nie są te Niemcy ze 20 lat temu, czy tam 30 lat temu też, bo były marki, było lepiej.
Tak.
Teraz Merkelowa naściągała tych brudasów, jest gorzej. Teraz tu jest właśnie dużo takich osób.
Co drugi jest ciapaty i tyle.
No, dokładnie. Nie, może powiem tak, jesteśmy tolerancyjni, ale kurwa nie do przesady. Przepraszam za przekleństwo, bo teraz chciałem anegdotę wtrącić. YouTube stworzył nowy regulamin. Bez przeklinania na wideo. Jak mamy nie przeklinać i nie być naturalni? Przecież tak, dokładnie.
Jak tu się nie...
Jak tu się powiedzmy nie wkurwić, bo to wchodzi od 2020.
Kiedy takie gówno w koło.
Czy jeszcze mamy czas na gadanie takich rzeczy? Oczywiście mówię to, żeby dzieci nie przeklinały. Czasem sam nie przeklinam, czasem mówię mojej córce, też mam dzieci, ale no wypschnie się, no wypschnie się. I dlaczego nagrywając film, powiedz Gasto, nie może ci się wypsnąć?
Tak.
My jesteśmy chrześcijanami. Jesteśmy u nas w Europie. I dlaczego mamy się wstydzić naszej religii? My kochamy Boga i wszystko. Wiadomo, do kościoła nie musimy chodzić co niedzielę. Ale dlaczego oni mają prawo do meczetów, prawo do wszystkiego, a my mamy się wstydzić iść do kościoła?
A o to ci chodziło. Myślałem, że kurwa coś ci się popierdoliło i o kościele zacząłeś gadać. Ty na kanale. Tak, to jest prawda. Nam zabraniają kościołów i wszystkiego, a sami stawiają meczety i jeszcze chcą, żebyśmy my przeszli na islam czy coś takiego, nie?
Stawiają meczety za nasze podatki, które my płacimy, bo my pracujemy ciężko, a oni nie pracują.
Tak. My pracujemy tu ciężko, a oni nie pracują. Przyjeżdżają i dostają z Job Center, z socjalu pieniądze na każde dziecko, na kurde, na wszystko, na mieszkania. Mieszkania dostają, przyjedzie taki Turek, czy tam Syryjczyk, czy coś z szóstką dzieci. Automatycznie dostaje mieszkanie, zapłacone mieszkanie, 3000 euro Kindergeld, nie?
Tak.
No, jego żona dostanie pieniądze i on dostaje pieniądze, bo on niby z wojny ucieka. Mówię, z jakiej wojny ucieka? Przecież tam jest jeszcze tyle Syryjczyków, czy tam Turków, że tam wojna trwa i oni żyją. I pracują i żyją, a on uciekł po prostu, bo pani Merkel zrobiła takie coś, że dla nich się należy. No a dla nas niestety się nie należy, bo my jesteśmy w Unii i my przyjedziemy i musimy tutaj szperę, mamy szpera, to znaczy takie blokadę 3-miesięczną, że jak przyjeżdżasz do Niemiec, to przez 3 miesiące nie dostaniesz żadnych pieniędzy, musisz się sam utrzymać. Czyli teraz sam utrzymuj się, sam opłać, sam wszystko zrób.
Tak, a oni dostają wszystko od razu.
A oni dostają wszystko od razu, a teraz przez 3 miesiące sobie Państwo wyobraźcie, jeżeli ktoś nie ma rodziny, nie ma pomocy, przyjeżdża tutaj. I od czego zacząć? Pierwsze, co musisz się zameldować, pierwsze, co musisz mieć, do niektórych prac wymagają, jak ten zaświadczenie o niekaralności się nazywa, czekaj. Führungszeugnis. Musisz mieć Führungszeugnis, żeby zacząć pracę w niektórych firmach.
Europejski, polski i niemieckie.
Europejski, polski, niemiecki, zaświadczenie o niekaralności. Musisz mieć Krankenkasse, a teraz opłać Krankenkasse przez 3 miesiące, jak nie masz pieniędzy. Bo jak pracujesz, to ci opłacają, a jak nie masz pracy,
I jeszcze naliczą z największej stawki.
bo czekasz na papiery, to teraz musisz być ubezpieczony. No i teraz jak to zrobić? I my nie dostaniemy nic, bo masz szparę, bo taki jest przepis. A jak masz syryjski paszport, bo widziałem na własne oczy, byliśmy tutaj nawet kolega poświadczy, byliśmy w Jobcenter razem, kiedyś tam z rok temu i był przed nami Syryjczyk. Wyrzucił syryjski papier, dostał kurwa 1000 euro, kurwa geld. W gotóweczce, kurwa, poszedł tam na górze, od razu mu dali, nie? Pamiętasz, widziałeś to, nie? No i jeszcze mu dali klucze do mieszkania, tylko powiedzieli, że ma sobie obejrzeć, czy będzie dobre, czy ten. A ja podeszłem, powiedział, jest pan z Polski, 3 miesiące szpara bach, nie? Pamiętasz? Bo to było rok temu, bo Jeszcze jedna ciekawostka. Ja przez 10 lat mieszkałem w Anglii. Mój Gasto mieszkał w Polsce i w Niemczech. Ja mieszkałem w Anglii 10 lat i powiem, tam wszyscy też dostają od razu wszystko. Przyjeżdżasz, robisz insurance number, idziesz, nieważne czy jesteś Polakiem, czy Turkiem, czy Syryjczykiem, czy Niemcem. <clears throat> Dostajesz od razu wszystko na początek do życia. Wiadomo, zaczniesz pracę, musisz opłacać rachunki i wszystko, nie? Ale na początek dostajesz, a tu w Niemczech nie.
Jeszcze.
Wracamy, no. No właśnie się pytam, bo ty tu znasz te rejony, to tam nie da rady przejść, co?
No, mieszkam tu około 17 lat, nie wiem dokładnie. Bardzo dużo się zmieniło od czasów Andrzeja Merkel. Nie wiem, czy mogę wymawiać nazwisko.
A wymawiaj.
Bardzo dużo się zmieniło.
Ponoć mamy wolność wymowy, nie?
Kiedyś było jakoś normalnie, a teraz wydaje mi się, że co drugi jest, no, nie mam nic przeciwko kulturalności, ale co drugi jest Arabem
No nie, no mówię, że mamy tolerancję, bo mamy, tak?
i panoszą się po prostu.
Mamy tolerancję, ale tolerancja tolerancją, tak? Gadają na Polaków, że przyjeżdżają tu kraść. A tak naprawdę tak nie jest.
No, stereotyp.
Bo to jest stereotyp, że Polacy przyjeżdżają kraść, tak.
Bo my tu pracujemy.
Oczywiście zdarzają się tacy, że przyjedzie ci na 10 osób jeden taki, co będzie kradł i ląduje w pierdlu albo na deportacji, jak było kiedyś, tak?
Ale to nie musi być Polakiem, to obojętnie ona co jest.
Ale właśnie, może być różnym obcokrajowcem, jakimkolwiek, tak? Dlatego uważam, że jak to się mówi, multikultura w różnych krajach powinna być, ale tolerancja i z dostatkiem.
Tolerancja przede wszystkim.
Z takim może nie coś takiego, że w Niemczech jest tak naprawdę 78% Turków teraz. 20 może czy 10% Polaków, Niemców, bo reszta to są mieszańcy.
Tak, ale mogę się z tym zgodzić, tylko że to chodzi o
Rozumiecie?
mentalitet.
Tak, rozumiecie?
Bo Turcy jeszcze nas w miarę rozumieją, bo są z Polski. Ale Syryjczycy i ci wszyscy uciekinierzy i ci, to jest całkowicie inna kultura, mentalność i wszystko.
No, dokładnie. Tak. Przyjeżdżają, może powiem tak, przyjeżdżają tutaj i wyłudzają euro, jak to się mówi, nie?
Ja nie mogę się bać, żeby moje dziecko na podwórko wyszło.
Ja też się nie będę bał. Ja też się nie będę bał, bo się nie boję, bo akurat mieszkam w takim miejscu, że trafiłem dobrze, bo akurat tu w Oberhausen jest tego dużo, ale tam u mnie w Dorsten, bo mieszkam w Dorsten, jest typowo niemieckie miasto, jest tego mało tych obcokrajowców. Niemcy są Powiem, że tak, Niemcy są fałszywi, to jest przede wszystkim, ale kulturalni. On ci co ma powiedzieć w twarz, to ci powie za plecami, bo tak jest. <laughs> Bo do ciebie się będzie uśmiechał, a za plecami ci powie. No nie wszyscy, ale mówię większość. Tyle, że on ci nie zrobi na chuja, na przykład. Miałem taką sytuację, że poszłem, byłem raz, to było 10 lat temu, pracowałem tutaj w Bepro. Poszłem raz ulicą, szedłem raz ulicą, no i Turek walnął w gębę Turczynkę, nie? Podeszłem do niego, no i automatycznie bum, strzał poszedł, nie? Przylecieli w 10. Ja zdjąłem koszulkę, miałem Polskę. Oni automatycznie stop, bo miałem Polskę. Bo Polacy świry, że kurwa będą się mścić czy coś. A to nie była prawda. A wiesz, co się okazało? Szedłem z siostrą, zaczepili mnie, bo mnie rozpoznali i wyciągnęli łapy też do mojej siostry. Rozumiesz ty to? Tak Niemiec ani Polak, ani nikt by nie zrobił, nawet byśmy nie podeszli. Tak idziesz z dziewczyną, z rodziną czy coś, mam do ciebie sprawę, nie podchodzę do ciebie. Spotykamy się na solo, sam na sam i rozstrzygamy swoją sprawę, tak? Tak powinno być.
Tak powinno być.
A tu tego nie ma.
Zapomnieli, co było pod Wiedniem. O naszym Janku Sobieskim.
No. A tu tego nie ma.
Zapomnieli.
Tu jest tak, że jak trącisz jednego, to 30 przyjedzie i wszyscy na ciebie, nie? Nawet nie wiedzą, jaka sprawa, czy jest winny, czy nie jest winny. Dlatego chcieliśmy to poruszyć w tym momencie, ale nieważne, o czymś tam gadaliśmy. A, o Niemcach, o obcokrajowcach. To może skończmy z tym, wsiadamy do fury i jedziemy dalej, nie?